Herobrine
Obejrzyjmy teraz sobie filmik o Herobrine od Wafelka. Zwłaszcza, że ma prawie czterysta tysięcy wyświetleń, czyli gdzieś tam chyba całkiem przyjemne wyświetlenia zrobił. Czy będzie zapis live dla wspierających? Tak.
Herobrine to postać, która z pewnością przyprawiła wielu młodych graczy Minecrafta o dziesiątki
Nie wierzę! Wczoraj jak mi się przypomniała tej muzyce, to teraz to nawet tutaj ją usłyszałem, serio?
nieprzespanych nocy i lęk przed wchodzeniem do kopalni.
Arię? Ja pitole.
W tym i mnie. Natomiast jak się po latach okazywało, postać ta była tylko mitem i legendą.
A mnie nie.
Prawda? Odpowiedź na pytanie, czy Herobrine istnieje naprawdę, wydaje się przecząca. Co nie? A co jeśli wam powiem, że nie jest to takie proste, jak nam się zdawało? Wysłuchajcie więc historii, jak jeden wpis, jeden głupi żart na przestrzeni wielu lat stał się czymś więcej niż tylko legendą. Oto historia Herobrine'a.
Cześć, Dawson.
No dobra, zacznijmy od początku. Jest dwa tysiące dziesiąty. Minecraft istnieje od nieco ponad roku i jak można się domyśleć, wciąż jest we wczesnej fazie developmentu. Notch w tym czasie prowadzi serię aktualizacji pod tytułem Secret Friday, w której to co piątek dodawał nowe rzeczy do gry. Na przykład w pierwszej minecarty oraz tory, w drugiej dungeony, spawnery oraz siodła, w trzeciej pierwszej minecarty oraz tory, w drugiej dungeony, spawnery oraz siodła,
Od tego jestem. Uuu. Uuu. Oczywiście ja się teraz czepiam żartobliwie w tej chwili, ale uuu. Uuu, tak to nie wyglądało pierwotnie. Absolutnie nie wyglądało pierwotnie to w ten sposób. Klatka była brzydsza, stone, y, Mossy Cobblestone i zwykły cobblestone były brzydsze. Skrzynki były pełnymi blokami. Uhuhu.
w trzeciej pierwszej implementacji Redstone'a i jego rozszerzeń. No generalnie dodawane są do Minecrafta najróżniejsze mechaniki oraz itemy, bez których teraz nie moglibyśmy żyć. Ale nas interesuje jedna specyficzna aktualizacja.
Alfa V jeden zero piętnaście.
Wydana czwartego sierpnia dwa tysiące dziesiątego. Dodana zostaje możliwość podpalenia bloków przez lawę, naprawiona zostaje litera M w logo Minecrafta oraz przede wszystkim dodany zostaje multiplayer. I mimo że społeczność Minecrafta rosła z dnia na dzień, tak wciąż była stosunkowo mała w porównaniu do dzisiejszego stanu rzeczy. Mało kto grzebał w plikach gry, bo Minecraft wciąż był tą jedną z naprawdę wielu indie gierek rozsianych po internecie. Brzmi to teraz dziwnie, ale był on wtedy postrzegany na równi z mini projektem twojego znajomego w Unity. Czemu nie można się dziwić? W końcu nic nie zwiastowało tego, co ma nadejść. Natomiast zmierzam do tego, że wbrew pozorom mało było wiadomo o grze samej w sobie. Niby Notch wypisywał changelog aktualizacji na swoim Tumblrze, tak koniec końców gracze musieli na własną rękę odkrywać update'y i tak dalej.
Minecraft nie miał nawet samouczka, a że był grą sandbox, trudno było się w nim połapać na początek. I między innymi z tego powodu C T S G nagrał swoje już legendarne poradniki.
Więc tam nie było żadnych treści samouczkowych. Tam byłeś rzucany od razu na bardzo głęboką wodę i albo poszukałeś sam w necie i ktoś już to sprawdził za ciebie, albo jakimś cudem odkryłeś coś zupełnie przypadkiem, albo po prostu byłeś zagubiony. I większość ludzi była po prostu zagubiona, a ja, tak jak wspomniałem, miałem już wtedy doświadczenie z nagrywaniem filmików z poradników do gier flashowych i to, to był taki mój kierunek. Ja nie rozwijałem się w, te, w ten sposób, to było takie moje hobby po prostu, nie? Więc uznałem, że te treści poradnikowe do Minecrafta to jest takie naturalne rozwinięcie tego, co robiłem po prostu, nie?
O!
Więc uznałem, że
Bestia z Tokio, J J Joker,
te treści poradnikowe do Minecrafta to jest takie naturalne rozwinięcie tego, co robiłem do
C T S G, Bestia z Tokio.
tej pory.
A nawet jeśli byliśmy z poradnikami changelogiem na bieżąco, tak wciąż samą grę spowijała pewnego rodzaju tajemnica. No nie powiecie mi, że takie obrazki nie wywołują u was lekkiego niepokoju. A ci, którzy są bardziej obeznani z tematem, mogą stwierdzić, że dają one mocny vibe liminal space, czyli fenomenu niepokojących zdjęć na pozór losowych miejsc, które skądś kojarzymy, ale nie wiadomo skąd.
Po prostu ktoś miał słabego kompa.
A w dodatku są one kompletnie opustoszałe, w kontraście do tego, gdy widzi się je za dnia, pełne życia, ludzi i tak dalej. A to uderza w nasze pierwotne instynkty, ponieważ nie boimy się, że jesteśmy sami w ciemności. Boimy się tego, że nie jesteśmy sami w ciemności.
Mm.
A ponadto wiki dopiero zaczynało się formować, a do gry nie dorwali się jeszcze krakerzy, którzy rozszczepiliby ją na kawałki. I te właśnie czynniki ulepiły idealne wręcz podłoże do rozrostu idei, która mogłaby zmienić społeczność tej gry raz na zawsze.
Przestraszyłem.
Gdzieś około sierpnia dwa tysiące dziesiątego anonimowy użytkownik four chana wrzucił, aktualnie zaginiony, nawiasem mówiąc, post na sekcję poświęconą zjawiskom paranormalnym, w którym to załączył słabej jakości screen wraz z krótką historią.
Ostatnimi czasy pogrywam nieco w Minecrafta. Stworzyłem nawet nowy świat na singleplayerze. Z początku wszystko wydawało się normalne. Ściąłem kilka drzew, zrobiłem workbench i podstawowe narzędzia. Nagle zauważyłem, że coś porusza się w gęstej mgle. Mam bardzo słaby komputer, więc muszę grać na niskim dystansie renderowania. Wpierw myślałem, że to krowa, więc podbiegłem, chcąc zebrać trochę skóry na armor. Jednak to nie była krowa. Przede mną stanęła postać o podobnym wyglądzie do mnie. Miała domyślny skin, tak jak ja. Tylko te oczy. Spotkanie to nie trwało za długo. Po kilku sekundach popatrzył się na mnie i uciekł w gęstą mgłę.
Z czystej ciekawości pobiegłem za nim, lecz już go nie było. Kontynuowałem więc grę dalej, nie wiedząc co o tym myśleć.
To on istniał? Nie.
Gdy przemierzałem świat, natrafiłem na dziwne struktury, których raczej losowy generator świata nie stworzył. Długie tunele dwie na dwie kratki w ścianach pagórków. Małe, perfekcyjne piramidy zrobione z piasku pośrodku oceanu lub jeziora. Całe aleje drzew pozbawionych ich koron. Lasy samotnych pni. Nie mogłem odgonić myśli, że tego dnia, w tej gęstej mgle, zobaczyłem drugiego gracza. No przynajmniej tak mi się zdawało, ale nigdy nie miałem drugiej okazji, by mu się przyjrzeć.
Tak, zielony Steve jest prawdziwy.
Za każdym razem, gdy zdawało mi się, że coś porusza się w oddali, szybko podnosiłem render distance, by móc się mu przyjrzeć lub chociaż dostrzec, ale bezskutecznie. W końcu zapisałem save'a i ruszyłem na fora, by zbadać, czy ktoś jeszcze nie spotkał się z tą postacią. Bez skutku.
No. <laughs>
Założyłem nawet... Bez skutku.
W dwa tysiące dziesiątym roku już był mem o choroszczy, naprawdę? Naprawdę? <laughs> W dwa tysiące dziesiątym roku, czternaście lat temu, moi drodzy.
Założyłem nawet temat na oficjalnym forum Minecrafta, poświęcony znalezieniu jakichkolwiek informacji o tej istocie i czy ktoś może nie miał podobnego doświadczenia.
To choroszczy. Nie, zgaduję, że to jest przerobione pod filmik akurat. Ale dobra, akurat podoba mi się.
Mój post jednak został usunięty, a temat zamknięty.
Teraz jest zbadaj element. Tak, wiem, wiem.
I to w przeciągu kilku minut od jego założenia. Zdziwiony pomyślałem, że pewnie został on oznaczony jako spam i usunięty przez automoderację. Wstawiłem więc go ponownie, niestety z tym samym skutkiem. Z tym, że tym razem stało się to o wiele szybciej, bo w przeciągu zaledwie minuty. Dostałem także wiadomość na prywatnym czacie. Nadawca miał pseudonim Herobrine, a wiadomość brzmiała krótko. Przestań. Po wejściu na jego profil okazało się, że takiego konta nie ma i wyskakuje błąd czterysta cztery. Strona nie istnieje. Kilka dni później dostałem kolejną wiadomość. Tym razem chyba od normalnego użytkownika. Stwierdził, że moderatorzy forum mogą czytać nasze wiadomości, nawet na prywatnym czacie, więc lepiej jakbyśmy przenieśli się na drogę mailową.
Mój mail. <laughs>
W mailach stwierdził, że również napotkał tajemniczą postać i przeprowadził nawet niemałe śledztwo z graczami, którzy również rzekomo go widzieli. Z ich relacji wynikało, że na ich światach zaczęły dziać się dziwne rzeczy, tajemnicze struktury, tunele dwa na dwa, takie same jak w moim przypadku.
Minął około miesiąc, zanim usłyszałem jakiekolwiek nowe informacje w tej sprawie. Ludzie, którzy również się na niego natknęli, poszperali nieco wokół nazwy Herobrine i okazało się, że należy ono do szwedzkiego gracza. Po głębszej analizie wyszło na jaw, że jest to konto należące do brata samego Notcha, czyli twórcy gry. Wydawało mi się to dość dziwne, więc spróbowałem nawet osobiście zapytać Notcha poprzez drogę mailową o to, czy posiada może brata. Na odpowiedź chwilę poczekałem, ale w mailu zwrotnym ujrzałem krótką wiadomość. Miałem, ale nie ma go już z nami. Notch. Tajemniczej istoty nie widziałem od czasu pierwszego napotkania i w ostatnim czasie nie zauważyłem żadnych nowych zmian na moim świecie. Udało mi się jednak zrobić print screena podczas tego incydentu. Oto, jak dotąd, jedyny dowód na jego istnienie.
Obrazek, na który właśnie patrzycie, to pierwszy przypadek rzekomo udokumentowanego spotkania z Herobrine'em. Ale czy aby na pewno pierwszy? No cóż, o tym może nieco później. Natomiast po rozpowszechnieniu się tej historii, gracze szybko dopowiedzieli sobie, że to dusza zmarłego brata nawiedza grę Notcha. I mimo że wszystko to z perspektywy czasu brzmi co najmniej goofy, tak zastanówmy się może, dlaczego niektórzy w ogóle w to uwierzyli. W poprzednim rozdziale nakreśliłem wam stan Minecrafta jak na tamten czas. Notch dodawał wówczas do gry najróżniejszej maści rzeczy. Od płotków, przez multiplayer, po szkielety na pająkach. Jeśli jest coś, w czym gracze
Jeb. Jeb. Jeb i Notch zazdroszczący Jebowi włosów. Patrzcie, jak patrzy na Jeba, na te jego włosy. Linia wzroku prowadzi prosto na jego włosy. On chce mieć Jebowe włosy. Jeb nie ma zakoli. Notch ma jedno duże zakole. On mu tego zazdrości. Jebowi.
byli zgodni, to jest to fakt, że tylko sam twórca wie, w jaką stronę. Jeśli jest coś, w czym gracze byli zgodni, to jest to fakt, że tylko sam twórca wie, w jaką stronę chce iść.
Patrzcie, on nawet to mówił. Patrzcie, uwaga, powie. Masz super włosy, Jeb.
A o przyszłości gry nie było wówczas wiadomo praktycznie nic.
Mm, ale masz super włosy.
A nawet i w
No.
czasie teraźniejszym społeczność nie do końca wiedziała, jak grać w samą
Jeb miał zawsze super włosy. Zawsze mu go zazdrościłem ich. Teraz znowu patrzę na włosy Jeba.
grę. Dlatego stworzyła dla siebie poradniki, Wikipedię i tak dalej. Jednak pomimo ich wszelkich starań, Minecrafta wciąż spowijała jakiegoś rodzaju tajemnica. Pikanterii dodaje fakt, że to właśnie w tym okresie do gry został dodany multiplayer. Dlatego niezwykle prostym było sfabrykowanie takiego obrazka ze swoim kolegą chociażby. A cała ta otoczka spowodowała, że stosunkowo młodym graczom nie trudno było wówczas uwierzyć w tajemniczą postać, która biega po ich świecie. W końcu gra była wciąż w fazie wczesnego developmentu, a ludziom nie trudno było wmówić, że to po prostu kolejna rzecz dodana przez Notcha. Ale mówiąc o Notchu, cała sytuacja z tą tajemniczą postacią miało miejsce gdzieś
Oto Notch na konwencie, na którym będą podziwiali Jebowe włosy. Piję po to, żeby być gotowym na piękny pokaz lśniących, gęstych, długich, rudych, pięknych włosów Jeba.
w sierpniu dwa tysiące dziesiątego. Natomiast wiecie, co również miało miejsce w sierpniu dwa tysiące dziesiątego?
Patrzcie, rozgląda się już, szuka. Gdzie są włosy? Gdzie jest Jeb? Ja nie wiem, gdzie są włosy Jeba, nie wiem.
Pierwszy Minecon, a dokładniej spontaniczny i kameralny zlot fanów Minecrafta w parku w mieście Bellevue w stanie Waszyngton. Całe spotkanie nie nazywało się nawet Mineconem, a MinecraftConem i wszystko, tak jak wspomniałem, było na maksa kameralne, choć miało to swój milusiński vibe.
Dokładnie. I zajebiste. I na takie coś bym chciał. Mam nadzieję, że pelerynki już rozdawali wtedy. <laughs>
A co dopiero dla twórcy gry, dla którego to musiało być niesamowicie miłym doświadczeniem spotkać się z fanami, którzy uwielbiają jego dzieło i w miarę możliwości odpowiedzieć na nurtujące ich pytania. No właśnie, pytania. W pewnym momencie jedna z fanek zapytała Notcha, czy słyszał może o Herobrine, pytając, czy jest on prawdziwy, czy to tylko mit. I jaką odpowiedź usłyszała?
Uh, okay. Um, speaking of fan-made works, are you aware of Herobrine, that um, rumor that's been going around of the Minecraft ghost?
Tak, generalnie bardzo zazdrościłem Jebowi od zawsze włosów. Uważałem, że jego długie, gęste, rude włosy są po prostu idealne. Ja niestety muszę nosić kapelusz, ale niestety tak natura mnie pokarała. Aczkolwiek wierzę, że kiedyś sprzedam Microsoftowi Minecrafta za dwa i pół miliarda dolarów. Zrobię sobie operację włosów i będę miał takie piękne, długie włosy jak Jeb.
Prawda?
Prawda? <laughs> Przepraszam was. Przepraszam was. <laughs> Dobra, cofnijmy. Cofnijmy. <laughs>
Pytając, czy jest on prawdziwy, czy to tylko mit. I jaką odpowiedź usłyszała?
Uh, okay, um, speaking of fan-made works, are you aware of Herobrine, that um, rumor that's been going around of the Minecraft ghost?
Yeah, that, him. Thing, yeah. Him.
Is that, is that actually something that you put into the game, or is it just a hoax?
It, it's a hoax, unfortunately.
<laughs> That's what I thought.
For now. Or is it? Or is it?
Sorki, ale muszę to podkreślić. Najpewniej kilka dni lub tygodni po publikacji legendarnej już creepypasty, sam Notch, sam twórca gry odniósł się do Herobrine'a, zaprzeczając
Allah Akbar! Allah Akbar! <laughs> Buchnie. Tydzień czasem to bezbek. Kolumb! Ameryka odkrył! Odkryłeś rzecz na miarę Kolumba. Jakim cudem?
jego istnieniu. To tylko pokazuje, jak małą społecznością był wówczas fandom Minecrafta, że kontakt wytworu fanowskiego z samymi twórcami był wręcz na wyciągnięcie ręki. No i cóż, nawet Notch, nawet twórca gry zaprzeczył o istnieniu tego fanowskiego wytworu w faktycznej grze. Więc sprawa powinna być załatwiona i nikt nie będzie już w tym grzebał. Prawda?
Podczas gdy wieść o Herobrine śmigała już co nieco po internecie, mały streamer imieniem Copeland prowadził transmisję z grania w Minecrafta na serwerze Brocraft, a całość można było oglądać na
Livestream kropka com.
I mniej więcej w tym okresie sam zainteresowany natknął się na już legendarny post na four chanie, opowiadający o tajemniczej postaci, która nawiedza światy graczy.
Już widzę te komentarze, że uuu, to spieprzone od Kacpra Pitali.
Zaintrygowany postanowił stworzyć swój własny dowód na jego istnienie.
Tymczasem TIDZIMI, który używał szybciej yy, muzyki Chrisa Zabierskiego, jeszcze nim Kacper Pitala zaczął nagrywać swoje. Jako tego.
I tak oto powstał ten rzut ekranu. Na pierwszy rzut oka nie ma tutaj nic dziwnego. Ot zwykły screen dosyć ładnego domku na skale. Lecz gdy spojrzymy się w prawy dolny róg, zauważymy znajomo wyglądającą postać. Copeland wysłał to zdjęcie na czacie poświęconym Brocraftowi, a reakcje ludzi były zaskakująco emocjonalne. Copeland dobrze wiedział, że na jego następnym streamie musi pojawić się ta postać. Odpalił więc Photoshopa i podmienił teksturę jednego z obrazów na przednią teksturę skinu Herobrine'a, a następnie postawił ten obraz w jednym z małych pokoików w jego domku. Niedługo potem rozpoczął streama, który, jak się później okazało, miał zmienić społeczność Minecrafta raz na zawsze.
Odpaliłem streama i przez około dwie godziny unikałem tego jednego pokoju, żeby wyglądało bardziej wiarygodnie. Po tym czasie, udając nieświadomego, wbiegłem do owego pokoju i otwierając drzwi stanąłem twarzą w twarz z Herobrine'em. Krzyknąłem i wybiegłem z mojego domu, po czym wyłączyłem streama, udając na maksa przestraszonego.
Szanuję.
Utrzymywałem tą postać przez następne kilka godzin, pisząc na czacie z innymi. Ludzie byli przerażeni. Trollaż udany, nawiasem mówiąc.
Screenshot, na który właśnie patrzycie, został zrobiony w dokładnym momencie pojawienia się Herobrine'a na streamie Copelanda i aktualnie jest to jego jedyna pozostałość, ponieważ jego zapis stał się Lost Media. Następnie kilka godzin później Copeland usunął teksturę Herobrine'a, aby następnie znowu odpalić transmisję, na której ponownie wszedł do niesławnego pokoju, by tym razem nie zastać tam niczego.
Debil, który to zrobił. Yy, czemu? Tak, słyszałem, że ten live się jakiś czas temu odnalazł. Przecież bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że zrobili takiego trolla.
A także według relacji świadków wciąż miał brzmieć na bardzo roztrzęsionego.
Jest debilem. Czemu? Przecież to zarąbista, zarąbisty troll. Jezu, dopiero połowa filmu. Dzisiaj chyba całego go nie obejrzymy, ale zobaczymy. Pokłosie. Może pokłosie drugą część obejrzymy jako na kolejnym live'ie.
Po zakończeniu tego streama Copeland miał otworzyć wątek na oficjalnym Minecraftowym forum zatytułowany Dowód wideo na istnienie jego, załączając linka do zapisu z jego transmisji z podpisem:
<laughs> Jego.
Skipnijcie sobie do ostatnich dwóch minut. On Istnieje. Naprawdę.
Szczerze zarąbisty troll. Zgadzam się.
Forum zagrzmiało, a transmisja okazała się niewyobrażalnym sukcesem. I mimo prowizoryczności całego zdarzenia, przekonał on wiele nowych osób do uwierzenia, że on istnieje naprawdę. Lecz to nie koniec tej historii. Zaledwie kilka godzin po wydarzeniach, które opisałem, inny streamer z serwera Brocraft o nazwie Patimus rozpoczął swoją transmisję, na której to, bez wiedzy Copeland'a, miał przedstawić światu swój dowód na jego istnienie.
Intro Skyblock? Yep.
I pomimo tego, że zapis jego transmisji również pozostaje zaginiony, tak według relacji świadków, to właśnie on miał wznieść iluzję o jego istnieniu na zupełnie wyższy poziom.
Ojej, boli, sorry.
W trakcie streama miał on przechadzać się po świecie jak gdyby nigdy nic, jednak w pewnym momencie miał on zauważyć lewitującą postać nad jeziorem lawy. Nie było zatem żadnej ściany, na której można byłoby położyć obraz z podmienioną teksturą. Więc jak on to zrobił? Otóż użył drzwi. Z podmienioną teksturą, rzecz jasna. Natomiast wracając do samego streama, niestety Patimus przez przypadek przyznał się do ustawienia całego incydentu, rozmawiając ze swoją żoną na transmisji. I niestety ta wpadka mocno podburzyła całą intrygę wokół samej sytuacji.
Dajmy znowu ja. No dzisiaj tak, chociaż będę oglądał to na pół. <laughs> Bo długi film, myślę, że drugą część, czyli Pokłosie, obejrzymy już na kolejnym live'ie.
Co oczywiście mocno wkurzyło Copeland'a.
Sushi przyszło. Zazdro. Też bym se zeżarł.
Lecz nie powiedział on jeszcze ostatniego słowa. Kilka godzin po zakończeniu streama Patimusa, Copeland wysłał tajemniczy link na brocraftowym czacie, a prowadził on do strony ghost in the stream kropka net, a po kliknięciu w owy link ukazywało nam się coś, czego raczej nikt by się nie spodziewał.
Sorry. Twoja stara!
Na stronie napisanej prostym H T M L-em wyświetlała się twarz Steve'a z czarnymi, realistycznymi oczyma, które nerwowo rozglądały się na boki, a pod nią znajdował się niezrozumiały ciąg znaków, który po odszyfrowaniu okazywał się być creepypastą o nazwie Wake Up.
Doniesiono, że niektóre ofiary tortur podczas aktu przechodziły do podświadomego świata fantazji, z którego nie mogły się obudzić. W tym stanie katatonii ofiara żyła w świecie podobnym do normalnego, z wyjątkiem tego, że nie była torturowana. Jedynym sposobem na uświadomienie sobie, że musi się obudzić, była notatka, którą mogli znaleźć w tym świecie. Mówiła im o stanie, w którym się znajdują i kazała się im obudzić. I nawet po tym często mijały miesiące, zanim byli gotowi porzucić swój świat fantazji i... Proszę, obudź się.
Ta psychologiczna opowieść w towarzystwie tego gifa to ostatni akcent w historii Herobrine'a, jaki pozostawił po sobie Copeland.
No, lekko mnie zmuliło, sorry.
Mimo to przez długi czas utrzymywał iluzję, że wciąż w niego wierzy, pytany na forach czy czatach. A kilka miesięcy po całej sytuacji Copeland odszedł z Brocrafta na zawsze, a niedługo później również Patimus, z czego oboje z nich porzucili już na zawsze swoje internetowe życie i ślad po nich zaginął.
Sorry. O, świnia. I umarli. Oby nie.
Lecz społeczność Minecrafta nie pozostała im dłużna.
Uuu, czyżby kraj... Yy, Jezu... Kraina grzybów? Oczywiście, że tak. <laughs> Dobra, to resztę obejrzymy sobie na pewnie jednym z kolejnych live'ów, będziemy oglądali YouTube'a. Bo jeszcze chciałem obejrzeć tutaj filmik Żelaznego. Mm.